W milczeniu kroczyliśmy w stronę głównego wyjścia. Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo się w duchu cieszyłem, że w końcu, po tych wszystkich latach udręki, mój los odmieni się na lepsze. Minęliśmy wrota wiodące do administracyjnego. Na drugim końcu korytarza znajdowały się drzwi do gabinetu, w którym swojego czasu urzędował sztandartenführer Arnold Boden. Nie musiałem pytać sierżanta, dokąd zmierzamy. Wiedziałem, że tam czeka na mnie moje wybawienie. Żołnierz zapukał w drzwi. Po drugiej stronie rozległo się krótkie wejść. Za biurkiem siedział Wiktor Kozłowski. Uśmiechnął się szczerze i podniósł z miejsca. Podszedł bliżej, po przyjacielsku klepnął mnie w ramię, a potem uściskał serdecznie jak brata. Siadaj, Stefek. Z tej strony major Kozłow. Za pięć minut w moim gabinecie ma się pojawić kucharz i niech przyniesie z sobą chleb, kiełbasę, słoninę, kiszone ogórki, sztućce i dwa talerze. Usiadł w fotelu naprzeciw. Rozlał po haku ognistej wody i wypiliśmy za nasze szczęśliwe spotkanie po latach. Kucharz położył na stole półmisek z gorącą kiełbasą, talerz z plastrami słoniny, chleb i wazę, w której zamiast zupy pływały kiszone ogórki w zalewie. Na co masz jeszcze ochotę? Wiktor zwrócił się do mnie. Schabowy, ziemniaki i mizerię, odparłem bez namysłu. Pamiętasz kapliczkę w parku? Powiedział Wiktor, a ja na dźwięk jego słów poczułem się tak, jakbym właśnie stamtąd wrócił. To było miejsce naszej zbiórki, gdzie spotykaliśmy się w każde niedzielne popołudnie. To właśnie tam rozmawialiśmy o naszych marzeniach i planach na przyszłość. Tam Wiktor przekonywał nas do swoich poglądów. Tam toczyliśmy nasze zawzięte kłótnie i piliśmy wino porzeczkowe, które Trufel uważał za najznamienitszy trunek. To były piękne czasy.
Zanim kucharz przyniósł danie główne, miałem już trochę w czubie, a prym w naszej dyskusji wiódł Wiktor. Ślizgał się po tematach i dużo opowiadał o sobie. Od czasu do czasu znienacka zadawał mi jakieś pytanie dotyczące mojej przeszłości. Był bardzo ciekaw, jak sobie radziłem w więzieniu. Dociekał, bo interesowały go nawet drobne szczegóły i ciągle powtarzał: Stefek, nic się nie martw, wszystko będzie dobrze. Wspominaliśmy dawne dzieje, raz po raz zanosząc się szczerym śmiechem. Samogon szumiał mi w głowie. Wiktor sprawiał wrażenie, jakby też już miał lekko w czubie. Chwilami język mu się plątał. Wódka to zdradliwa suka. Czasami wystarczy jeden łyk za dużo i już w człowieku zaczynają się budzić stare żale. Byłem jednak jeszcze na tyle świadom, żeby się pilnować i przypadkiem nie palnąć czegoś głupiego. Miejski park w Kaliszu już w zeszłym stuleciu był uważany za najpiękniejszy polski ogród publiczny. Ta potężna oaza zieleni w samym sercu miasta była naprawdę imponującym miejscem, które zawsze tętniło życiem. Parkowe aleje, sadzawki, stawy, fontanny, tłumy spacerowiczów. Jednak jeśli idzie o mnie, to do końca życia ten park będzie mi się kojarzył z dziewczyną moich marzeń. Nawet dziś, kiedy o tym myślę, to widzę ją, jak idzie parkową alejką i uśmiecha się do mnie z daleka. Spotykaliśmy się zawsze w tym samym miejscu. Przychodziłem przed czasem i zniecierpliwiony wypatrywałem ją z daleka. Wszystkie niedzielne popołudnia należały do nas. Przy niej czułem się tak, jakby cały świat nie istniał. Byliśmy tylko my. W dniu moich dziewiętnastych urodzin zaprosiłem ją na kawę i lampkę szampana do luksusowej kawiarni, która mieściła się w parkowej oranżerii. Chciałem ten dzień uczcić w jakiś szczególny sposób. Wiecie, tak na bogato. No dobrze, chciałem jej też zaimponować i pokazać, że ja, zwykły chłopak z biednej dzielnicy, który nawet nie potrafił sobie przyzwoicie zawiązać muszki, może zdobyć się na hojny gest. Tamtego dnia dostałem od Agnieszki w prezencie szykowny zegarek.
Mam nadzieję, powiedziała, że będzie nam odmierzał tylko szczęśliwy czas. I pocałowała mnie w policzek. Chryste Panie, kiedy o tym myślę, to czuję, jak łzy cisną się do mych oczu. Mogłem mieć piękne życie. Nie miałem jeszcze osiemnastu lat, kiedy przesiąkłem na wskroś mentalnością królującą w mojej dzielnicy. Tutaj życie było bardzo proste. Od poniedziałku do soboty praca od rana do wieczora. Powrót do domu, posiłek i do karczmy. I tak sobie leciał dzień za dniem. Bardzo szybko dołączyłem do grona stałych bywalców, którzy większość wolnego czasu spędzali w ponurej knajpie pod Złotym Kopytem. To właśnie tutaj zwykli robotnicy topili w alkoholu swoje smutne życie i przegrane marzenia. Podniesione głosy, sprzeczki, wyzwiska i widok dorosłych mężczyzn, którzy kłócili się z sobą, tocząc pianę z ust, były czymś zupełnie normalnym. Czasami komuś puszczały nerwy i dochodziło nawet do rękoczynów. Pamiętam, jak podczas jednej z burzliwych dyskusji jakiś gość złapał za kufel i chlusnął całą zawartość prosto w gębę swojego rozmówcy. Pod Złotym Kopytem Wiktor Kozłowski opowiadał zebranym o robotniczym braterstwie, równości i klasowej walce za wolność naszą i waszą. Dla jednych były to tylko wyświechtane frazesy, dla innych wiara w lepsze jutro. Pamiętam, jak któregoś dnia przyniósł do knajpy pistolet. Nigdy mi nie powiedział, jak zdobył tę spluwę, a moje pytania zawsze zbywał słowami: lepiej, żebyś nie wiedział, skąd mam. Od tamtej pory zawsze nosił przy sobie broń. Ścigani przez policję uciekaliśmy na oślep. Dźwięk gwizdków rozlegał się z każdej strony. Próbując zgubić mundurowych, mknęliśmy przez nieznane podwórka i zaułki. Byliśmy w pułapce. Deptali nam po piętach. Do budynku! Krzyknął Wiktor, a ja bezmyślnie wykonałem jego polecenie. Zbiegliśmy do piwnicy. Po chwili na kamiennych schodach rozległy się czyjeś ostrożnie stawiane kroki. Jakiś czas temu znalazłem na śmietniku adapter i karton pełen starych płyt. Zdziwilibyście się, co ludzie potrafią wyrzucić. Czasami w długie jesienne wieczory słucham francuskich piosenek. Nie rozumiem ani słowa, ale może to lepiej. Ta muzyka działa na moją wyobraźnię. Przeglądam wtedy moje pamiątki, które trzymam w pudełku po wiśniach w czekoladzie i czuję, jak wracają wszystkie wspomnienia. Są tam listy od ojczulka, odlew klucza do drzwi kotłowni, który zrobiłem z Antkiem. Świeć, Panie, nad jego duszą.
Dwudziestozłotowy banknot z mojego podsufitowego depozytu. Kartka od Suchego z widokiem na Grand Hotel w Sopocie z jego rysunkowym arcydziełem na odwrocie. Mam również szczęśliwą srebrną ćwierć dolarówkę, którą dostałem od Johnny'ego Alcatraz tego dnia, kiedy opuszczał mury wronieckiego więzienia. Ciekaw jestem, co się z nim stało. Mam nadzieję, że dopiął swego. Jednak najbardziej bezcenna jest dla mnie czarno-biała fotografia, która przemierzyła pół świata, żeby w końcu trafić w moje dłonie. To nasze pamiątkowe zdjęcie, które zrobiliśmy sobie z Agnieszką w parku w naszą drugą rocznicę. Na odwrocie napisała datę i trzy krótkie słowa. Zawsze mnie kochaj.